Gdy otwieram oczy w ciemności, mam wrażenie, jakby spokój w mojej głowie ktoś właśnie pochował na cmentarzu. Płaczę, bo boję się, że nigdy już tej trumny nie otworzę. W mojej głowie ponownie hula bezkarnie to cholerne uczucie naporu myśli. Są jak odgłosy dzwonków domofonów. Ktoś na dole w ramach dziecinnego kawału przyciska wszystkie naraz i ucieka. Moje myśli wychylają noski z dziupli z domów. Pragnę powrócić do stanu sprzed. Mam na imię Kamila. Matka nadała mi je przez złośliwość. Moje imię w zestawie odpowiedniej intonacji słów bez przeszkód mogłoby się stać sloganem reklamy promującej szampon przeciwłupieżowy. Równie dobrze mogłabym mieć imię odstraszające prusaki. W marginalnej przestrzeni ciemności mojego łóżka rozświetlanej przez łysego, bo nienawidzę firem i zapewniam mu tym pełen dostęp do mojej prywaty, napotykam delikatność skóry dłoni mojego dziecka. Rączka Filipa nabiera kształtów ośmiolatka, który za chwilę stanie się dziewięcioletnim pyskaczem, nienawidzącym najgorszej matki tego świata. W głowie noszę od urodzenia bombę spowitą z miliarda symptomów uaktywniających się pod wpływem zdarzenia. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że one nie uaktywniają się w pojedynkę. Czuję się w takich chwilach jak dziecko, które pod oknem woła mamę, aby ta rzuciła kanapkę, bo nie chce mi się wbiegać na drugie piętro. Ku mojej rozpaczy otwierają się wszystkie okna mieszkań w bloku i z ich przestrzeni wynurzają się matki. Wszystkie, tylko nie moja. Nie mam pojęcia, kiedy po raz pierwszy zdałam sobie tak świadomie sprawę, że mam w głowie zbyt dużo niezakończonych myśli, że zaczynam miliony spraw i nigdy ich nie kończę, że nie potrafię zamknąć jednej z tysiąca myśli, że rozpoczynam realizację projektu i nigdy go nie skończę. W szufladzie mojego biurka leży miliony kartek 5 powieści, których nigdy nie przekazałam do druku, bo wiecznie coś w nich poprawiam. Przez wiele lat żyłam w pełnej nieświadomości. Jako dzieciak myślałam, że tak mają wszystkie dzieci. Czuję się, jakbym utknęła w tym spływie ze snu, zaplątana we włosy własnych myśli. Spokój zatopił się we mnie w tych kanałach, z których nie chcę wypływać. Nauczyłam się powracać na chwilę przed snem do jednego okna z tych wszystkich pootwieranych. Zamykam oczy. W wyobraźni jestem piaskiem, jednym z miliarda białych, tych, które wyścielają nadmorską plażę. Szukam siebie. Przenoszę wzrok na ziarnko piasku. Zamykam oczy. Z całej plaży ono jest moje. Zasypiam.